Drodzy Państwo, nie wiem, czy zauważyliście, ale ostatnio w stronach labs.autodesk.com pojawiło się nowe narzędzie, które nazywa się Krypton. Do czego to narzędzie służy? Jest to specjalny plugin do Inventora, który bazując na technologii Moldflow analizuje projekt części z tworzywa sztucznego, który w danej chwili jest projekt wykonywany przez inżyniera i podpowiada, gdzie ewentualnie projekt narażony jest na pewne błędy konstrukcyjne, czy kosztowne, czy zmiany, czy kształty elementów, które są wprowadzane, będą kosztowne w produkcji lub też na przykład będą miały zły wpływ na środowisko. Zobaczmy. Mam tutaj taką prostą część, którą otwieram. W momencie, gdy pracujecie Państwo z modułem Krypton, pojawiają się Państwu trzy wskaźniki w dolnym rogu. Wskaźniki te informują Państwa o tym, czy produkt, w jaki sposób jest ten element, jego stan wytwarzania, to znaczy, czy element łatwo wytworzyć, czy nie, czy występują w projekcie błędy, czy też nie. Koszt produkcji, który automatycznie też jest wiązany, wiąże się ze skomplikowanością, czy ze złożonością elementu, bo wiadomo, im bardziej złożony element będzie bardziej trudniejsza, czy bardziej złożony model formy później wymagany do zaprojektowania form i do wytwarzania tego elementu, a także wpływ na środowisko, użyty materiał automatycznie też w dzisiejszych czasach bardzo ważny czynnik, czyli przyjazność dla środowiska też musi być w odpowiedni sposób uwzględniona w projektach. Proszę zobaczyć, moje wskaźniki w momencie, gdy otworzyłem, automatycznie się przeliczały i pojawiły mi się dwa wykrzykniki. Jeżeli Państwo klikniecie na któryś z tych wskaźników, program automatycznie wyjaśni Wam, do których elementów ma Krypton pewne zastrzeżenia. Automatycznie wypisywane są odpowiednie elementy. No i możemy zobaczyć, że tutaj pewne mamy problemy z grubością ścian, są jakieś podcięcia wygenerowane, mamy problem z pochyleniem ścianek, co automatycznie może utrudnić albo wytworzenie elementu, albo też po prostu być kosztowne w wykonaniu. Jeżeli nie wiemy, gdzie nasz problem występuje, możemy na przykład włączyć sobie funkcję podświetlenia, przez co program pokazuje, że na przykład w tym miejscu mamy znacznie bardziej, dużo bardziej różną grubość ścianek naszego elementu niż pozostałe elementy konstrukcji tej naszej tworzywa sztucznego, przez co będą problemy z wypełnieniem akurat w tym miejscu naszej konstrukcji. Możemy też zobaczyć, że mamy tu, ktoś zapomniał dodać pochylenie ścianek do tego elementu, tego fragmentu konstrukcji, przez co też może być utrudnione na przykład później wyjęcie tego elementu z formy. W jaki sposób w tym momencie proszę zobaczyć, jak Krypton reaguje na nasze zmiany. Ja akurat celowo wprowadziłem te błędy w konstrukcji.
Przede wszystkim spróbujmy może naprawić pochylenie ścianek. Jest ono w tej chwili 0. Wstawmy może na 1,5 stopnia. Proszę zobaczyć, po zamknięciu okna dialogowego Krypton zacznie za chwileczkę automatycznie analizować nasz nowy kształt konstrukcji. No i widzimy, że troszeczkę się coś tutaj zmieniło, ale nadal mamy problem, no bo problem występuje oczywiście cały czas już w tej chwili tylko z grubością ścianek. Problem z pochyleniem już mamy rozwiązany. Zobaczmy zatem. Ja tu wyłączyłem element podcięcia pod naszym elementem, pod naszym kwiatuszkiem. Włączę jeszcze szyk. Proszę zobaczyć, Krypton automatycznie znowuż analizuje. Pojawia się zielona strzałka w prawo, że jest znacznie lepiej niż było. Generalnie im więcej mamy niebieskich kwadracików zapełnionych, tym lepiej. Lepsza dla nas informacja. No i w tym momencie, jeżeli tutaj klikniemy, już program automatycznie nam nie wyświetli żadnych problemów w naszym oknie dialogowym. Kolejny problem, który możemy zobaczyć, to problem z materiałem, który został użyty w naszym projekcie. Materiał ten nie jest przyjazny dla środowiska. Możemy po kliknięciu prawym klawiszem myszy w ogóle gdziekolwiek na naszym elemencie, na naszym wskaźniku wybrać, otworzyć okno wyboru materiałów i wybrać na przykład materiał, który będzie bardziej na przykład przyjazny dla środowiska, na przykład na taki. Proszę zobaczyć, automatycznie strzałka skierowała się w prawo. No i nasz element w tym momencie mamy szansę, że będzie zarówno nietrudny w wytworzeniu, niekosztowny w samym procesie produkcji, jak i też przyjazny dla środowiska. Proszę zobaczyć, jeżeli na przykład bym zmienił znowuż materiał na zupełnie inny, na przykład na bardziej, nie wiem, chociażby nieprzyjazny dla środowiska, automatycznie proszę zobaczyć, strzałka jest czerwona w lewą stronę, no i tu od razu pojawiają się zupełnie inne parametry dla naszego modelu. Załóżmy, że zostaniemy przy tym naszym bardziej bezpiecznym materiale. No i projekt zostaje automatycznie uaktualniony. Mam nadzieję, że jeżeli Państwo pracujecie projektując elementy z tworzyw sztucznych, ten oto prosty zestaw wskaźników pomoże Wam już nawet w wczesnym etapie projektów wykryć pewne błędy, które mogą zawsze się gdzieś pojawić przy codziennym projektowaniu. Na koniec drobna uwaga.
Wskaźniki są cały czas włączone. Jeżeli na przykład nie przestaniecie Państwo, przejdziecie Państwo do projektowania zupełnie czegoś innego, co nie jest elementem z tworzywa sztucznego, one zawsze będą starały się, Krypton będzie starał się analizować Waszą konstrukcję. Możecie element czy Kryptona wyłączyć poprzez kliknięcie w pasku narzędzi dodatków na ikonę wyłącz Kryptona, on automatycznie zostanie wyłączony, lub też możecie włączać lub wyłączać Kryptona poprzez zakładkę narzędzia i sterowanie dodatkami. Tu w tym momencie w oknie dialogowym pojawia się pozycja Krypton, co pozwala Wam na ustawienie, czy aplikacja ma być wczytywana przy starcie i czy ma być włączana lub wyłączana. W ten sposób możecie sobie też ręcznie włączać, wyłączać w ogóle same Kryptona bezpośrednio w oknie dodatków. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam do przetestowania tej technologii. Jest ona dostępna na stronie labs.autodesk.com i integruje się pięknie z Inventorem 2011. No i wykorzystuje technologię Moldflow, która pochodzi, no, jest uznaną technologią, jeśli chodzi o analizę procesów wytwarzania elementów z tworzyw sztucznych. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.